Jako pomyślałam, że zanim dodam jakiś content na kanał, to należy się Wam parę słów wyjaśnienia. Takich ode mnie, takich prywatnych, tak po prostu szczerze od serca, bo mimo że jestem bardzo aktywna na Instagramie, to tak czy siak nie jest to taki zasięg jak tutaj na YouTubie i wiele z moich widzów, nawet stałych widzów, po prostu nie wie, co się ostatnio u mnie dzieje i pomyślałam, że warto o tym powiedzieć, jeżeli ktoś no jest po prostu zaangażowany w ten kanał, tak jak ja, i po prostu zastanawiał się, dlaczego mnie nie ma i dlaczego nie ma filmów i w ogóle wszystko inne. Jest parę kwestii i w sumie nie wiem, którą zacząć. No już chyba wiem, którą zacząć na dzień dobry, jak już pewnie słyszycie. Jestem od maja w centrum, no, centrum budowy domów. Apartament, w którym mieszkam, blok, w którym mieszkam, jest w samym środku budowy. Pokażę Wam przebitki, jak się budują domy dookoła mnie. Jestem w notorycznym hałasie od godziny 8 rano do godziny 17 po południu, a następnie przez 3 godziny są wykańczane domy w środku, więc tak czy siak słyszę szlifierkę, słyszę młotek, słyszę wszystko i no i wszystko się trzęsie, więc nie jestem w stanie dla Was nagrywać. Od wielu miesięcy nagrywam dla Was po nocach, co bardzo odbiło się na moim zdrowiu, bo jestem po prostu zmęczona po całym dniu i nagrywanie w nocy, wiecie, siedzenie później, bo to jak mówię w nocy, to jest godzina 11, 12, 1, 2, 3. Ja o takich godzinach robię teraz filmy, żeby coś było na kanale, zwłaszcza jeżeli nagrywam z domu. Więc jest bardzo ciężko w tej kwestii. Pomyślałam dzisiaj, że nie będę się zmuszać, bo jak zauważyliście, nie wyglądam i nie czuję się najlepiej i nie będę czekać do wieczora, po prostu nagram. Nagram w południe, żebyście wiedzieli, w jakim położeniu jestem i jak to wygląda. A dzisiaj akurat jest dość spokojnie, nie wiem dlaczego, może dlatego, że po prostu padał deszcz. Kolejna kwestia, cały czas pora tajfunowa daje o sobie znać dość mocno. Przez, ja wiem, 11 dni cały czas deszcz. O, sprawiło to, że niestety moje biedne serducho, które <laughs> już ma pod górkę od samego nic nie robienia, to przy tak niskim ciśnieniu atmosferycznym po prostu stwierdziło I'm out i zrobiło sobie wolne. Po prostu nie dość, że na ostatnich klipach wyglądam jak spuchnięta kluska dango, albo jak to z Pimpkiem określamy Niku Enma, bo jest taka bułka Nikuman, a to takie, wiecie, inside joke tutaj u nas. No to będąc sobie taką kluchą, która nie miała siły, żeby się w ogóle <laughs> podnieść z łóżka, mimo wszystko starałam się jakoś pracować nad contentem, aczkolwiek moje osłabienie no, przerodziło się w coś na, nie wiem, jakby to powiedzieć, na modłę przeziębienia, przy czym u mnie przeziębienie jest no, dość mocno odczuwalne, jak możecie się spodziewać.
Nie mam koronawirusa, jestem cały czas pod opieką lekarzy i też przez to, że jestem jedynym pacjentem u stomatologa, to średnio raz na miesiąc mam badania krwi, <laughs> ponieważ, no, jak sami się domyślacie, no, będąc co 2-3 tygodnie u dentysty, jako jedyny pacjent w ośrodku rehabilitacyjnym, gdzie co prawda nie ma takiego, jakby to powiedzieć, zakaźnego oddziału, ale przewijają się różni ludzie, no to niestety jestem przed każdym praktycznie badaniem co miesiąc. No, mam badania krwi, czy nie mam koronawirusa, nie mam, więc chociaż tyle, to się nie musicie o to martwić. Ale to też dlatego, że ja po prostu nie wychodzę z domu. Nie wychodzę z domu, jak wychodzę, to bardzo dbam o to, żeby na siebie uważać, żeby, no wiecie, nie stwarzać ryzyka. I ja wiem, że niektórzy nie wierzą, niektórzy wierzą, niektórzy nie chcą nosić, jak to mówią, kagańca na ryju. Ja nosiłam kaganiec na ryju, zanim to było modne. Zobaczcie sobie zdjęcia na Instagramie i daty. Ja po prostu noszę maseczkę od zawsze. I to jest mój wybór, moja wolna wola. Nikt mnie do tego nie zmusza. Ale anyway, no już powoli jest lepiej. Mam w następnym tygodniu kolejną wizytę u stomatologa, więc może przynajmniej będę mogła dłużej do Was mówić. Tak, dzięki wielkie. W ogóle, żeby nie było, okno jest zamknięte. Tak się po prostu wszystko niesie przez tą budowę. Więc ze zdrowiem się nie martwcie. Staram się jak mogę, żeby być w pełni sił, żeby nie odwalić czegoś dziwnego, żeby się nagle nie okazało, że coś mi jest i kanał pójdzie w pierony. Aczkolwiek powiem Wam, że miałam wielokrotnie chęć po prostu zamknąć to wszystko w pizdu. Nie dlatego, że moje samopoczucie jest złe, nie dlatego, że uniemożliwiało mi nagrywanie w dzień i męczę się po nocach z nagrywaniem, z montowaniem i po prostu ze wszystkim, bo w dzień jest czasami tak głośno, że nie idzie pozbierać myśli, nie idzie czegokolwiek przygotować, skupić się na czymkolwiek. Człowiek jest tak wymęczony już tyle miesięcy, <laughs> a to wcale się nie zapowiada, żeby się skończyło. Ale jestem dobrej myśli. Staram się nie nakręcać i nie narzekać, aczkolwiek wiele osób o tym nie wie i pojawiają się często pytania właśnie o oświetlenie, dlaczego jestem taka zmęczona na filmach i takie tam różne teorie spiskowe, co mi jest. Więc to jest dlatego, że nagrywam po prostu bardzo późno w nocy i jestem zmęczona i chyba trochę przemęczona, ale to tam pal tam licho, nie?
No i tutaj kwestia YouTube'a. Jest mi bardzo przykro w momencie, w którym nagrywam dla Was jakieś treści, jakiś content. Szczerze, tak jak zawsze, bo taki jest ten kanał od samego początku. Po prostu czasami siadam i gadam tak jak teraz, a czasami przygotowuję się po parę dni, po wiele godzin i dzielę się wiedzą specjalistyczną, nie tylko tą, którą wyniosłam ze studiów, ale tą, którą nabyłam już tutaj poprzez doświadczenie, poprzez różne prace, które wykonywałam. Bo wiecie, bo to jest łatwo usiąść, przeczytać coś w internecie, jakiś news, jakąś historię, pastę, nie wiem, cokolwiek, nie? I potem to opowiedzieć swoimi słowami. Ale o wiele trudniej jest usiąść, pozbierać źródła tekstowe, przetłumaczyć je na język polski, bo często nie ma tych wiadomości w języku polskim. A następnie poukładać je sobie w głowie tak, by przypomnieć sobie to, co się wie samemu, to, co się nauczyło z różnych źródeł oraz to, co się miało na studiach, bo nie wszystko się miało na studiach i wiele wiadomości, wiele tematów, o które prosicie, o które pytacie, są też dla mnie nieznane. Ja sama się muszę cały czas dokształcać i cały czas szukać informacji. A wiecie, że szukanie w jednym źródle albo obejrzenie filmiku na YouTube, czy to dwóch, czy trzech, to nie jest żadne źródło informacji. Więc praca nad tym naprawdę zajmuje sporo czasu i bardzo mnie boli, kiedy moi stali widzowie, bo już nie mówię o nowych, bo ja wiem, że ludzie przychodzą, nie podoba się im, wychodzą albo przychodzą, oglądają tylko jakieś tam parę treści albo jedną serię i już więcej nie przychodzą na kanał. Ale stali widzowie, którzy są ze mną od zawsze i którzy wiedzą już mniej więcej, jak działa ten kanał, piszą do mnie, że nie dostałem powiadomień. Że nie dostałem powiadomień, że napisali komentarz i ja nie odpisałam, nie dałam serduszka nawet i czy w ogóle odczytałam. Także no jest mi bardzo przykro, tak po prostu po ludzku. Nie irytuję się, nie nakręcam się, nie narzekam, jest mi po prostu przykro, bo zauważyliście sami, że ostatnio tych serduszek i odpowiedzi na komentarze jest mniej. Jest ich mniej, ponieważ YouTube mi o tym nie informuje. Jeżeli ja nie usiądę przed komputerem albo nie pogrzebię w telefonie na aplikacji Studio Twórców, to ja nie widzę waszych komentarzy. Ja nie widzę powiadomień. Ja nie wiem, kto mi odpisał na komentarz, ja nie wiem, co się dzieje pod moimi filmami tak długo, jak po prostu ręcznie na to nie wejdę. Nie dostaję żadnych powiadomień. Tak samo jak wy. I to jest przykre, ale nie będę się zniechęcać i choć naprawdę miałam wielokrotnie myśli, by zrobić sobie dłuższą przerwę albo żeby w ogóle przestać nagrywać, to mimo wszystko no te wiadomości od stałych widzów sprawiają, że jednak tego nie porzucę.
No i też tak jak mówiłam na starych filmach, choćbym miała nagrywać tylko dla swojej rodziny i przyjaciół, którzy mnie oglądają, no to wciąż będę nagrywać po prostu, tylko rzadziej, bo już tam palę licho z motywacją, ale po prostu no to jest naprawdę przykre, kiedy widzicie masę komentarzy, nie dostałem powiadomienia, YouTube mnie znowu nie powiadomił. Przykre to jest wszystko naprawdę. Ale już się nad tym nie rozwodząc, tak, wracam do nagrywania, jak tylko się poczuję lepiej, jak tylko stanę na nogi, bo wciąż mam zatkane zatoki i chociaż w mojej głowie mi się wydaje, że mam seksowny, głęboki głos, to prawdopodobnie skrzypię i niezbyt fajnie brzmię, ale no wiecie, nie ma na tym kanale udawania, nie ma tutaj żadnego ściemniania, tak po prostu jest. No i co jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Wam podziękować za wsparcie, za wiadomości, za wszystko. Szykuję dla Was parę takich niespodziewanych live'ów w dni, w których się pewnie nie spodziewacie. Będę o tym oczywiście pisać i na grupie, i na Instagramie. No super, jeszcze komunikat. Czekajcie, niech się skończy. Miało być bez cięć, ale komunikat o godzinie 16 zawsze jest długi, więc jedno cięcie było. Anyway, chciałam Wam bardzo podziękować za wsparcie, za wiadomości, za to, że jesteście, że mimo, że YouTube robi nas wszystkich w bambuko, to po prostu sami sprawdzacie i sami wchodzicie na moje inne profile społecznościowe. Staram się być bardzo aktywna na Instagramie, dodawać nie tylko ciekawostki ze świata tutaj, ale również jakieś tam, wiecie, takie po prostu o Japonii, jakieś zdjęcia w miejscach, w których byłam i czy nawet swoją twarz, nie wiem, cokolwiek. Tak staram się być na bieżąco. Na Instastory zawsze memy, żeby Wam poprawić dzień, żeby sobie poprawić dzień. I jakoś to idzie, jakoś to leci. No, tyle chciałam Wam powiedzieć. Jest mi naprawdę bardzo miło, że tu jesteście i że już za niedługo, mam nadzieję, mimo wszystkich przeciwnościom losu uda się nam być nie tylko regularnym, ale również w kontakcie w sekcji komentarzy. No a tak poza tym to słyszałam, że u Was jest totalna beznadzieja, jeżeli chodzi o zachorowania i całą sytuację w Polsce. Więc napiszcie mi proszę, jak to jest u Was, bo ja nie śledzę na bieżąco newsów, nie wiem, co już jest fake newsem, co jest newsem. O, helikopter teraz jeszcze, super. No dajcie mi po prostu znać, bo ja nie wiem, ile z tego, co widzę w internecie, jest prawdą, jak to wygląda sytuacja ze szkołami, z zamknięciem szkół, czerwone strefy, żółte strefy, czy ta siłownia, która jest teraz kościołem, to jest prawda. Po prostu mi napiszcie, co teraz się u Was dzieje w Polsce, skoro już wiecie, co się dzieje u mnie. No i to tyle. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym filmie.
Bye bye.